Dzień dobry. Dzień dobry, dwudziestego czwartego luty. Jak już powiedziałam na pierwszym filmiku, proszę Państwa, jest przy moje przygotowanie. Jak powinno wyglądać kalafior. Kalafior, kalafior. Po przekrojeniu. Tu jest kalafior, później jest marchewka. Tak jak mówiłam, poszatkowana na takie szniteczki. Proszę Państwa, jest papryka czerwona, ona się już upiekła. Tak kosteczkę masła na tą stronę i na tą stronę, bo na całość posolić, popieprzyć. Później na samym końcu, pięć minut przed tym, jak się już to upiecze, rozmącić jedno jajko, łyżeczkę mąki, kieli, tak, kieliszek, setkę mleka, rozrobić to i zalać. I tak wygląda ser żółty z jajkiem, z tą mąką. Tutaj jest kalafior, jest bardzo świetne. Później dekorujemy. Cebula bardzo zdrowa na Hashimoto, na czynność, niedoczynność. Robimy sałatka i, i już jemy. Proszę Państwa, nie wiem, czy to ukroję widelcem. Pewnie nie ukroję widelcem, ale ukroję, bo tak się to widzi. O, proszę bardzo. Proszę zobaczyć. Jest to kalafior, bardzo miękutki, który można jeść. Pozdrawiam. Do tego chciałam Wam jeszcze pokazać, jak wyszły te chipsy, które pokazywałam z ziemniaków. Robiłam chipsy. Można dodać rybę, ale to już by było za dużo. Dla mężczyzny nie za dużo, ale jest to ryba y, sola, bardzo dobra, chuda. Pozdrawiam, polecam. Władysława Bąk.